Witam wszystkich. Dzisiaj będę mówił o nie pójściu na kompromis, tak jak to Pan Jezus czynił. Jestem nad klifami, dlatego że będę głównie mówił na temat Ewangelii według Świętego Łukasza, rozdział 4. Tam sobie możecie poczytać od 16 wersetu, tak? Ja nie wziąłem ze sobą Biblii tutaj, ale pewne rzeczy pamiętam stamtąd. Temat, który chcę poruszyć, to właśnie pójście na kompromis, a właściwie nie pójście na kompromis, tak, o czym mówiłem na początku, i chcę powiedzieć, jak Pana Jezusa chcieli właśnie zrzucić z klifu. I on mimo tego nadal głosił Ewangelię, nadal nie poddał się i głosił dalej. Jaka to była w ogóle sytuacja? Otóż Pan Jezus mówił, że Elizeusz, ja tak parafrazuję, mówił, że Elizeusz nie uczynił takich cudów jak on oraz Eliasz, tak? Że za czasów Elizeusza było wielu trędowatych, a tylko Naaman został oczyszczony. I Pan Jezus oczyścił więcej osób niż Naaman. I dlatego wszyscy wybuchli gniewem. I wyobraźcie sobie teraz, głosisz powiedzmy w synagodze, no w kościele, tak, można powiedzieć, i jesteś tam, głosisz kazanie, ludzie ciebie biorą za fraki, tak, za ubranie, tłum ludzi ciebie bierze za ubranie, idziesz z nimi mimowolnie, bo oni ciebie przymuszają i jesteś na takiej górze. I oni chcą ciebie zrzucić z tej góry, ok? Z klifu. Co wtedy robisz? Jak Pan Jezus się zachował? To jest w ogóle najlepsze. To mnie dotknęło tak. Pan Jezus nie panikował tam, nie mówił, nie przepychał się łokciami, że ja chcę wyjść, ja chcę być wolny. Tylko On na spokojnie do tego podszedł i przeszedł sobie między nimi, tak? Między tym tłumem. Jak On to uczynił? Po prostu wiedział, że jego godzina jeszcze nie nadeszła, tak? Wielokrotnie jest napisane kilka razy, że chcieli Pana Jezusa złapać, ale godzina jego jeszcze nie nadeszła, dlatego nie mogli go pochwycić.
Ale z czym był problem? Właśnie problem był z tym, że ludzie nie mogli znieść tego głoszenia, że Pan Jezus więcej rzeczy mógłby czynić, tak? Bo to nie było pierwsze kazanie. Niektórzy ludzie mogą pomyśleć, że to było jego pierwsze kazanie, bo tak się zaczyna jego służba niby pokazana w Ewangelii według świętego Łukasza, ale tam jest napisane, że Pan Jezus mówił, pewnie powiecie mi owo przysłowie, lekarzu ulecz samego siebie, i potem tam mówi, dokonaj także cudów, które jak słyszeliśmy działy się w Kafarnaum. Czyli już wcześniej dokonywał jakieś cuda w Kafarnaum, tak? Więc Pan Jezus już wcześniej głosił jakieś rzeczy i uzdrawiał chorych. Więc to nie było tak, że to było jego pierwsze jakby głoszenie, tak? Więc oni z powodu słowa prześladowali Pana Jezusa. Wtedy to nie było z powodu cudów, tak? Akurat w tym momencie, ale z powodu słowa. Zgorszyli się na to, co on powiedział. I ktoś mógłby powiedzieć, okej, głoszę zbyt mocno, może pycha przeze mnie przemawia, już nie będę tak mocno głosił. Ale co uczynił Pan Jezus? Pan Jezus taki nie był. On nadal głosił Boże Słowo, nie wystraszył się tylko dlatego, że właściwie tylko dlatego, tak? To było mocne zdarzenie. No, nikt by nie chciał spaść z takiego klifu. Ja ostatnio byłem na takich wyższych klifach. Wpiszcie sobie Isle of Hoy, to się pisze Isle of H-O-Y. I tam sobie wpiszcie też Old Man of Hoy. Old Man of Hoy. To jest taki wielki, wielki właśnie klif i nie wiadomo z jak wielkiego klifu chcieli Pana Jezusa zrzucić, tak? Ale są naprawdę takie klify, że jak podejdziesz nawet kawałek, to ten akurat nie jest taki wielki w porównaniu z tym, co ja widziałem, tak? Ale są takie klify, że jak podejdziesz nawet do nich, to czujesz taką bojaźń. I ja porównuję do tego bojaźń Bożą, tak? Że czujesz właśnie taki szacunek do tego. I Pan Jezus właśnie jak był blisko tego klifu, to mógł właśnie spanikować i powiedzieć, ok, już nie będę takich rzeczy głosił, nie będę głosił prawdy, pójdę lekko na kompromis, żeby nikogo nie zdenerwować, żeby nikt mnie nie chciał zrzucić z klifu znowu, tak? Ale Pan Jezus głosił prawdę aż do samej swojej śmierci. Wielu ludzi do dzisiaj myśli, że jak zabiją jakiegoś chrześcijanina, to problem będzie rozwiązany i chrześcijaństwo będzie zniszczone, jeżeli będą ich zabijać, tak? Muzułmanie tak myślą. Ale to nie w tym rzecz. Zobaczcie, Pan Jezus zmartwychwstał i ludzie, którzy giną z powodu wiary, tak, chrześcijanie, oni także zmartwychwstają do życia, więc I tak chrześcijan tych prawdziwych <laughs> się nie pokona, tak? Nie ma takiej opcji, bo i tak będą żyli wiecznie, nawet jeżeli umrą tutaj na tej ziemi, tak? Jest przypowieść o siewcy i tam jest właśnie napisane, że są tacy, którzy są niestali i głoszą się z powodu ucisku dla słowa, tak? Czyli są tacy, którzy głoszą słowo, ale potem jest ucisk i ludzie przestają głosić prawdę Ewangelii, idą na kompromis. Powiedzmy, można dać taki przykład z katolikami, tak? Wielu ludzi jest takich, że idą na kompromis z katolikami i nie chcą wprost powiedzieć, że katolicka Maryja to jest ta królowa niebios, to jest demon, który był czczony w księdze Jeremiasza, albo że papieża nie powinno się nazywać ojcem, bo jeden jest ojciec, zwłaszcza święty, tak, bo go nazywają świętym ojcem, a jeden jest święty ojciec w niebie i dużo takich, że bałwochwalstwo jest złe, tak, że nie powinno się tego czynić. I wielu ludzi idzie na kompromis i mówi, że my właściwie to wierzymy w to samo, tak, bo też wierzymy w Pana Jezusa, tak samo jak katolicy, więc nie ma różnicy między nami. To jest właśnie pójście na kompromis, tylko dlatego, że nie chcesz urazić katolików albo chcesz mieć z nimi przyjaźń, bo z klifu nikt nikogo za to nie zrzucił, przynajmniej w Polsce nie słyszałem, <laughs> nie było czegoś takiego, tak, że z powodu tego, że głosiłeś katolikom, to on ciebie chciał zrzucić z klifu albo zabić, ale jeżeli chodzi o takie zawieranie przyjaźni z katolikami, no to ludzie idą na kompromis tylko dlatego, żeby nie urazić, tak, katolika. Lepiej bądźmy kumplami i niech jeden na drugiego się nie gniewa, tylko mówmy podobne rzeczy i będzie wszystko ok. No nie bardzo. Jeżeli chcemy, jeżeli szukamy chwały u Boga, no to nie powinniśmy tak czynić, tak? Bo jeżeli idziemy na kompromis, to automatycznie szukamy chwały u człowieka. Chcemy się człowiekowi podobać. Widzicie, jak to działa? Albo podobamy się Bogu, albo człowiekowi. To trzeba wybrać właśnie. Okej, pójdę jeszcze kawałek. Pokażę wam te fajne miejsca i powoli będę kończył.
Tak jak mówię, z takiego klifu to nikt by nie chciał spać, tak? Ale Pan Jezus był spokojny. Tak samo był spokojny i On nie uciekał. On nie biegł. Bo Pan Jezus mógł biec, tak jak mówiłem na początku, mógł się przepychać łokciami, tak, biec i uciekać od tego tłumu, ale On tak nie robił, tylko spokojnie jest napisane, że On szedł, przeszedł między nimi. Zobaczcie, piękne widoki. On przeszedł między nimi i jest taka sytuacja, że na morzu, jak były burze i tak dalej, to on spał. My powinniśmy też mieć taką postawę, że jesteśmy spokojni po prostu, nawet mimo trudnych sytuacji, tak, jakichś prześladowań i tak dalej, to powinniśmy być właśnie spokojni, tak jak Pan Jezus, tak. Okej, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Wyszedłem, no bo ładna pogoda jest, tak? W taką ładną pogodę to tylko wychodzić i pokazywać i objaśniać takie widoki. Okej. Pozdrawiam.